Pozdrowienia dla wszystkich, bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością spotykamy się dzisiaj w tej świętej przestrzeni, nawet jeśli wirtualnie, aby podzielić się chwilą wiary, refleksji i, być może, duchowego uzdrowienia. To zaszczyt być tutaj z wami, prowadząc nas przez słowo i modlitwę. Tematem, który dzisiaj będziemy zgłębiać, jest uzdrawiająca modlitwa do świętego Karola Acutisa. Módl się teraz. Jakże potężny i znaczący jest to temat, prawda? W czasach niepewności i wyzwań wielu z nas szuka pocieszenia, nadziei i przede wszystkim uzdrowienia. Postać świętego Karola Acutisa, młodego świętego, który pozostawił nam dziedzictwo wiary i oddania, jest latarnią światła dla nas wszystkich. Uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych historii, ale każdy z nas może prowadzić życie pełne wiary i służby Bogu, niezależnie od wieku czy okoliczności. Dla tych, którzy jeszcze nie znają historii Karola, był on młodym Włochem, który żył zaledwie piętnaście lat i miał głęboką miłość do Eucharystii oraz technologii. W swoim krótkim życiu wykorzystał swoje umiejętności komputerowe, aby stworzyć stronę internetową, która katalogowała cuda eucharystyczne na całym świecie, ukazując piękno i znaczenie rzeczywistej obecności Chrystusa w Eucharystii. Karol jest przykładem, jak możemy wykorzystać nasze talenty i dary, aby służyć Panu i innym, nawet w młodym wieku. W trakcie tego wideo zagłębimy się w życie świętego Karola Acutisa, reflektując nad tym, jak jego wstawiennictwo może pomóc nam w chwilach trudności i bólu. Wszyscy nosimy swoje krzyże, a modlitwa jest potężnym narzędziem, które Bóg nam dał, aby połączyć nas z Nim i świętymi. Zachęcamy Cię do otwarcia swojego serca i pozwolenia, aby dotknęła Cię łaska Boża. Przed rozpoczęciem chciałbym złożyć specjalne zaproszenie do wszystkich. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, rozważ, aby to zrobić. Subskrybując, nie tylko otrzymasz inspirujące treści duchowe, ale także staniesz się częścią wspólnoty, która wspiera się nawzajem w wierze. A jeśli czujesz, że to wideo może pomóc komuś, kogo kochasz, nie wahaj się go podzielić. Słowo Boże to skarb, który należy mnożyć. Podczas wideo zachęcam Cię do pozostawienia komentarzy. Podziel się swoimi doświadczeniami, nadziejami, a jeśli chcesz, swoimi intencjami modlitewnymi. Jesteśmy tutaj, aby wspierać się nawzajem, a Twoje słowa mogą być wielką pociechą i inspiracją dla innych, którzy oglądają. Jeśli miałeś doświadczenie uzdrowienia lub odpowiedzi na modlitwę, chętnie usłyszymy o tym. Twoja historia może być światłem, które rozjaśni życie kogoś, kto przechodzi trudny czas. Oczywiście, w trakcie tej refleksji połączymy się w modlitwie. Modlitwa ma ogromną moc. To przez nią łączymy się z Bogiem i świętymi, prosząc ich o wstawiennictwo w naszym życiu. Kiedy modlimy się do świętego Karola Acutisa, prosimy, aby on wstawiał się za nami, przynosząc nadzieję i uzdrowienie, których tak wielu z nas pragnie. Zachęcam Cię, abyś przygotował się do tej modlitwy, otworzył się na moc Ducha Świętego i zaufał, że tak jak Karol, także my możemy znaleźć pokój i uzdrowienie, których szukamy.
Dlatego idźmy razem naprzód, z wiarą i zaufaniem, wiedząc, że Bóg jest z nami na każdym kroku. Niech ten moment będzie okazją do duchowego odnowienia i głębokiego połączenia z łaską Bożą. Niech światło świętego Karola Acutisa oświetli naszą drogę, a my wspólnie poszukujmy uzdrowienia, którego tak pragnę. Rozpocznijmy więc tę podróż wiary i modlitwy, a Bóg niech błogosławi nas wszystkich. Uzdrawiająca modlitwa jest często intensywnym pragnieniem w sercu wiernych, pragnieniem, które odzwierciedla się w każdej modlitwie i w każdej wylanej łzie. W liście Jakuba pięć, czternaście myślnik piętnaście znajdujemy potężną instrukcję, która zaprasza nas do jednoczenia naszych głosów w modlitwie, szukając wstawiennictwa i namaszczenia chorych jako sposobu na przywrócenie zdrowia i nadziei. Praktyka namaszczenia nie jest tylko rytuałem, jest wyrazem wiary, który jednoczy nas jako wspólnotę i przypomina, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Gdy zbieramy się, aby modlić się, wzmacniamy nasze więzi i tworzymy świętą przestrzeń, w której obecność Boga może działać w sposób, którego często nie potrafimy zrozumieć. Przywołanie wstawienników, takich jak święty Karol Acutis, staje się przedłużeniem tej praktyki modlitewnej. On, który prowadził życie wypełnione wiarą i miłością do Boga, jest przykładem tego, jak oddanie i pobożność mogą prowadzić do uzdrowienia nie tylko fizycznego, ale także duchowego. Modlitwa do świętego Karola Acutisa, w tym sensie, jest aktem zaufania i wiary. Jest on znany ze swojej głębokiej pobożności do Eucharystii oraz z tego, jak wykorzystał technologię do szerzenia przesłania miłości Chrystusa. Jego życie inspiruje nas do poszukiwania świętości w codzienności i do ufania, że Bóg może dokonywać cudów nie tylko w momentach wielkiej potrzeby, ale także w drobnych sprawach dnia codziennego. Kiedy zwracamy się do Niego w modlitwie, w rzeczywistości uznajemy, że uzdrowienie, którego pragniemy, może przyjść przez wstawiennictwo świętych, tych, którzy są już w pełnej komunii z Bogiem i mogą wstawiać się za nami. Werset z Ewangelii Mateusza siedem, siedem myślnik osiem przypomina nam obietnicę, że jeśli prosimy, otrzymamy, jeśli szukamy, znajdziemy, a jeśli zapukamy, drzwi zostaną otwarte. To potężne stwierdzenie o miłości i hojności Boga. Nasze poszukiwanie uzdrowienia powinno być połączone z niezłomną wiarą w odpowiedź Bożą. Często może się wydawać, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane lub że uzdrowienie nie nadchodzi w czasie, którego pragniemy. Jednak Jezus uczy nas, że wytrwałość w modlitwie jest niezbędna. To ćwiczenie zaufania, które wzmacnia nas i przybliża do Boga. Modlitwa do świętego Karola Acutisa jest więc nie tylko prośbą o uzdrowienie, ale także deklaracją naszej wiary w dobroć i mądrość Boga. To akt oddania, w którym uznajemy, że rezultat naszych modlitw odbywa się według woli Bożej, która jest zawsze doskonała i pełna miłości. Ponadto Psalm trzydzieści dwa zaprasza nas do wdzięczności. Uzdrawianie, gdy przychodzi, nie jest tylko uwolnieniem od bólu czy chorób, to wezwanie do dostrzegania błogosławieństw, które Bóg wylewa na nasze życie.
Wdzięczność jest niezbędną odpowiedzią, która łączy nas z Bogiem w głęboki sposób. Dziękując za otrzymane uzdrowienie, w rzeczywistości potwierdzamy naszą wiarę i zaufanie w Jego opatrzność. Modlitwa do Świętego On przypomina nam o znaczeniu wspólnoty w poszukiwaniu uzdrowienia, o zaufaniu w odpowiedź Boga oraz o wdzięczności, która powinna towarzyszyć każdemu otrzymanemu błogosławieństwu. Niech więc nasza modlitwa będzie płynęła z otwartym sercem, uznając, że w każdym momencie bólu czy cierpienia Bóg jest z nami, gotowy nas wysłuchać i poprowadzić w naszej drodze wiary. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa zainspiruje nas do życia z odwagą, nadzieją i głębokim zaufaniem do nieskończonej miłosierdzia Boga. Uzdrowienie, którego wielu z nas pragnie, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe, może znaleźć odzwierciedlenie w obietnicy, jaką Jezus składa w Ewangelii Mateusza siedem, siedem myślnik osiem. W tym fragmencie zapewnia nas, że jeśli prosimy, otrzymamy, jeśli szukamy, znajdziemy, a jeśli pukamy, drzwi zostaną nam otwarte. Ta obietnica zaprasza nas do postawy zaufania i wytrwałości w modlitwie. Gdy zwracamy się do Boga w poszukiwaniu uzdrowienia, powinniśmy to czynić z pewnością, że On wysłuchuje naszych próśb i zawsze jest gotów odpowiedzieć, nawet jeśli Jego odpowiedź niekoniecznie odpowiada naszym oczekiwaniom. Modlitwa do święta Karola Acutisa, młodego człowieka, który żył swoją wiarą w niezwykle intensywny sposób, może być potężną formą wstawiennictwa. Uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich postaci w historii Kościoła, ale może być osiągnięta przez każdego, kto żyje w komunii z Bogiem. Prosząc o wstawiennictwo Karola, nie tylko szukamy uzdrowienia, którego pragniemy, ale także łączymy się z jego przykładem wiary i oddania. On, autentyczny miłośnik Eucharystii i technologii, pokazuje nam, że nowoczesność i duchowość mogą współistnieć, a poszukiwanie Boga można realizować we wszystkich aspektach naszego życia. W chwilach bólu i cierpienia często czujemy się osamotnieni i bezradni. To w tych momentach modlitwa staje się jeszcze bardziej istotna. Modląc się, nie tylko wyrażamy nasze potrzeby, ale także nawiązujemy intymny dialog z Bogiem. Obietnica Jezusa w Mateuszu zachęca nas do tego, aby być wytrwałymi. Akt modlitwy jest w sobie uznaniem, że nie jesteśmy sami w naszej walce i że nasza wrażliwość może zostać przedstawiona Panu, który jest źródłem wszelkiego uzdrowienia. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa może być filarem nadziei. Wzywając go, łączymy się z młodym człowiekiem, który zrozumiał znaczenie życia zgodnego z naukami Chrystusa i który, nawet w swoim młodym wieku, zawsze dążył do wypełnienia woli Boga. Inspirowani jego przykładem, nie powinniśmy tracić wiary, nawet w najtrudniejszych sytuacjach.
Dzięki Jego wstawiennictwu możemy prosić Boga nie tylko o uzdrowienie fizyczne, ale także o uzdrowienie naszych ran emocjonalnych i duchowych. Często prawdziwe uzdrowienie wykracza poza to, co możemy zobaczyć. Jest to proces wewnętrznej transformacji, który prowadzi nas do stanu pokoju i nadziei. Nawet jeśli odpowiedź na nasze modlitwy nie jest natychmiastowa lub niezgodna z tym, czego pragniemy, powinniśmy pamiętać, że Bóg działa w tajemniczy sposób. Zaufanie Jego woli jest aktem wiary, który uwalnia nas od rozpaczy. W Psalmie trzydzieści dwa znajdujemy świadectwo wdzięczności za uzdrowienie i wyzwolenie. Psalmista uznaje działanie Boga w swoim życiu i wyraża swoją wdzięczność. Ta postawa dziękczynienia powinna towarzyszyć naszej modlitwie, nawet gdy szukamy uzdrowienia. Uznając błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, nawet w trudnych sytuacjach, pielęgnujemy ducha wdzięczności, który przybliża nas do serca Boga. Uzdrowienie, którego oczekujesz, może nie objawić się w sposób, w jaki sobie to wyobrażasz, ale pewność, że Bóg jest przy tobie, słuchając twoich modlitw, powinna być pocieszeniem. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa przypomina nam, że życie w wierze to niekończąca się podróż poszukiwania i oddania. Modląc się, nie tylko prosimy o siebie, ale także łączymy się z łańcuchem wiary, który rozciąga się po całym Kościele. Prosimy, aby światło Boga zajaśniało nad nami i aby, przez Jego wolę, mogło nadejść uzdrowienie, którego potrzebujemy. Tak więc, modląc się do święta Karola, niech jego życie i przykład zainspirują nas do szukania Pana całym sercem, do zaufania Jego dobroci i do uznawania, że prawdziwe uzdrowienie często zaczyna się od serca wdzięcznego i otwartego na Jego działanie. Niech nasza droga wiary prowadzi nas zawsze do przekonania, że Bóg wysłuchuje naszych modlitw i że uzdrowienie, którego oczekujemy, w jeden czy inny sposób, objawi się w naszym życiu. Uzdrowienie, którego pragniesz, jest często głębokim pragnieniem, które odbija się w naszych sercach. W chwilach aflikcji, bólu czy choroby naturalne jest, że szukamy interwencji boskiej. Fragment Psalmu trzydzieści dwa przypomina nam o znaczeniu wyrażania wdzięczności Bogu za Jego błogosławieństwa, szczególnie te, które uwalniają nas od chorób i trudności. Psalmista, ogłaszając swoje uzdrowienie, zaprasza nas do ćwiczenia wiary i uznania. Gdy zwracamy się do Boga z wdzięcznym sercem, nie tylko uznajemy Jego suwerenność, ale także otwieramy przestrzeń na to, aby Jego łaska płynęła w naszym życiu. Uzdrowienie, w szerszym sensie, nie ogranicza się tylko do aspektu fizycznego. Często noszone przez nas rany są emocjonalne lub duchowe. Wstawiennictwo świętych, takich jak święta Karol Acutis, może pomóc nam w tym procesie integralnego uzdrowienia. Karol, znany ze swojej dewoi do Eucharystii i technologii, jest przykładem tego, jak wiarę można żyć w obliczu nowoczesnych wyzwań. Uczy nas, że nawet w trudnych chwilach możemy znaleźć drogę do Boga.
Wzywając Go w naszych modlitwach, prosimy nie tylko o uzdrowienie fizyczne, ale także o odnowienie naszej wiary i nadziei. Fragment Jakuba pięć, czternaście myślnik piętnaście podkreśla praktykę namaszczenia chorych i modlitwy o uzdrowienie, akcentując znaczenie wspólnoty w wstawiennictwie. Modlitwa jest mostem, który łączy nas z Bogiem i ze sobą nawzajem. Gdy prosimy święta Karola Acutisa o wstawiennictwo, stajemy się częścią tej sieci wsparcia duchowego, która nas otacza. Modlitwa wspólnotowa, dzielenie się naszą bólem i poszukiwanie uzdrowienia są niezbędne, abyśmy mogli doświadczyć pełni miłości Boga w naszym życiu. Tutaj wiara staje się aktem zbiorowym, gdzie siła jednego może podtrzymywać drugiego. Ewangelia Mateusza siedem, siedem myślnik osiem przynosi nam obietnicę, że gdy prosimy, otrzymamy. Ten fragment zachęca nas do aktywnego poszukiwania tego, czego potrzebujemy. Zaufanie Bogu powinno być niezachwiane, nawet gdy odpowiedź na naszą modlitwę nie przychodzi w formie, której się spodziewamy. Modlitwa do święta Karola Acutisa jest aktem wiary. U Z N kiedy dziękujemy, nawet zanim otrzymamy uzdrowienie, afirmujemy naszą wiarę w Jego dobroć. To zmienia naszą perspektywę, pozwalając nam dostrzegać rękę Boga działającą w naszym życiu, nawet w małych rzeczach. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa łączy nas z współczesnym przykładem świętości i wiary. Przypomina nam, że dążenie do świętości może manifestować się w prostych codziennych działaniach, takich jak oddanie Eucharystii, wykorzystanie technologii do ewangelizacji oraz miłość do bliźniego. Tak więc, prosząc o jego wstawiennictwo, nie tylko szukamy uzdrowienia, ale także drogi życia, która naśladuje jego oddanie i poświęcenie Bogu. Zatem, przygotowując się do modlitwy, która nastąpi, zapraszam Cię do refleksji nad uzdrowieniem, którego oczekujesz. Co w Twoim życiu wymaga przywrócenia? Jakiego rodzaju uwolnienia szukasz? Niech to będzie moment oddania, w którym możesz zaufać swoim troskom Bogu, wiedząc, że On słyszy i odpowiada zgodnie ze swoją wolą. Wzywając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, otwórzmy nasze serca na wdzięczność, dostrzegając, że każdy dzień to okazja do doświadczenia uzdrowienia i miłości Boga w naszym życiu. W dalszej części odbędzie się modlitwa, która pomoże nam skierować nasze prośby do Pana, szukając uzdrowienia i wstawiennictwa święta Karola Acutisa w naszym życiu. O Panie Boże, Stwórco nieba i ziemi, który dałeś nam życie i wiarę, przychodzę do Ciebie z pokornym i pełnym zaufania sercem. W tym momencie modlitwy wzywam wstawiennictwa święta Karola Acutisa, młodego, który w swoim krótkim życiu nauczył nas piękna prostoty, oddania i nieustannego poszukiwania prawdy. Panie, niech przez życie Karola uczymy się żyć intensywnie, koncentrując się na tym, co naprawdę ważne, miłości do Ciebie i do bliźniego. O święta Karolu, który byłeś narzędziem światła i nadziei w ciemności, spójrz na nas i na tych, którzy stają przed wyzwaniami w swoim życiu.
Wstawiaj się u Boga za wszystkich, którzy szukają uzdrowienia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Niech Twoje życie inspiruje nas do podążania drogą świętości, nawet w małych codziennych czynach. Pomóż nam dostrzegać obecność Boga w każdej chwili, w każdej radości i w każdym wyzwaniu. Panie, w Tobie znajdujemy pocieszenie i pokój, których tak bardzo pragniemy. W tej chwili składamy przed Tobą wszystkie nasze niepokoje, lęki i obawy. Wiemy, że Ty jesteś lekarzem lekarzy, tym, który leczy wszystkie rany i przywraca zdrowie. Przez wstawiennictwo święta Karola prosimy, abyś wyciągnął swoje potężne ręce nad tymi, którzy są chorzy, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Niech Twoje światło oświetli ich życie i niech poczują Twoją miłość w sposób namacalny. Panie, niech wiara święta Karola Acutisa, który odnalazł radość w Eucharystii i szukał Twojej obecności w każdym momencie, motywuje nas do pogłębiania naszej relacji z Tobą. Niech w każdej mszy, w każdej komunii widzimy okazję do odnowy i uzdrowienia. Pomóż nam zrozumieć, że prawdziwe uzdrowienie wykracza poza sferę fizyczną, to przemiana serca i umysłu. Niech otworzymy się na Twoje działanie w naszym życiu, pozwalając, aby Twoja miłość nas przekształcała i czyniła nowymi. O święta Karolu, który zawsze byłeś przykładem miłości i współczucia, pomóż nam być także narzędziami Twojego pokoju. Niech tak jak Ty, wykorzystamy narzędzia, które mamy do dyspozycji, aby czynić dobro. Niech nasze czyny, słowa i myśli będą kierowane miłością Chrystusa, a my będziemy przynosić nadzieję tym, którzy cierpią. Naucz nas być solidarni, słuchać bliźnich i wyciągać rękę do tych, którzy najbardziej potrzebują. Panie, w obliczu życiowych trudności chcemy pamiętać, że Ty zawsze jesteś z nami. Nie zapominajmy nigdy, aby szukać Cię w modlitwie, szczególnie w chwilach bólu i niepewności. Niech nasza wiara będzie latarnią, która nas prowadzi, nawet kiedy chmury smutku i wątpliwości próbują nas przyćmić. Niech przez wstawiennictwo święta Karola umocnimy naszą nadzieję i zaufanie do Ciebie, wiedząc, że w Tobie znajdujemy schronienie i ochronę. O Boże, wiemy, że uzdrowienie, którego szukamy, nie zawsze manifestuje się w sposób, w jaki tego pragniemy. Czasami przychodzi w subtelny sposób, przez dotyk miłości, gest dobroci lub słowo otuchy od przyjaciela. Niech będziemy czujni na te codzienne błogosławieństwa i dostrzegamy Twoją obecność w każdej rzeczy. Niech uczymy się ufać Twoim planom, nawet gdy nie rozumiemy ścieżki, którą kroczymy. Święta Karolu, Ty, który rozumiałeś znaczenie technologii i komunikacji w szerzeniu Ewangelii, zainspiruj nas do wykorzystywania posiadanych zasobów dla chwały Bożej. Niech będziemy agentami zmian w naszych społecznościach, niosąc przesłanie miłości Chrystusa do każdego, kogo spotkamy.
Niech każdy post, każda wiadomość, każda rozmowa będzie okazją do świadectwa wiary, która w nas mieszka. Panie, w tym momencie prosimy, abyś pobłogosławił tych, którzy szukają uzdrowienia, szczególnie tych, którzy czują się samotni w swoich zmaganiach. Niech poczują Twoją zachęcającą obecność, przynoszącą pocieszenie i nadzieję. Pozdrowienia dla wszystkich, bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością spotykamy się dzisiaj w tej świętej przestrzeni, nawet jeśli wirtualnie, aby podzielić się chwilą wiary, refleksji i, być może, duchowego uzdrowienia. To zaszczyt być tutaj z Wami, prowadząc nas przez słowo i modlitwę. Tematem, który dzisiaj będziemy zgłębiać, jest uzdrawiająca modlitwa do świętego Karola Acutisa. Módl się teraz. Jakże potężny i znaczący jest to temat, prawda? W czasach niepewności i wyzwań wielu z nas szuka pocieszenia, nadziei i przede wszystkim uzdrowienia. Postać świętego Karola Acutisa, młodego świętego, który pozostawił nam dziedzictwo wiary i oddania, jest latarnią światła dla nas wszystkich. Uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych historii, ale każdy z nas może prowadzić życie pełne wiary i służby Bogu, niezależnie od wieku czy okoliczności. Dla tych, którzy jeszcze nie znają historii Karola, był on młodym Włochem, który żył zaledwie piętnaście lat i miał głęboką miłość do Eucharystii oraz technologii. W swoim krótkim życiu wykorzystał swoje umiejętności komputerowe, aby stworzyć stronę internetową, która katalogowała cuda eucharystyczne na całym świecie, ukazując piękno i znaczenie rzeczywistej obecności Chrystusa w Eucharystii. Karol jest przykładem, jak możemy wykorzystać nasze talenty i dary, aby służyć Panu i innym, nawet w młodym wieku. W trakcie tego wideo zagłębimy się w życie świętego Karola Acutisa, reflektując nad tym, jak jego wstawiennictwo może pomóc nam w chwilach trudności i bólu. Wszyscy nosimy swoje krzyże, a modlitwa jest potężnym narzędziem, które Bóg nam dał, aby połączyć nas z Nim i świętymi. Zachęcamy Cię do otwarcia swojego serca i pozwolenia, aby dotknęła Cię łaska Boża. Przed rozpoczęciem chciałbym złożyć specjalne zaproszenie do wszystkich. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, rozważ, aby to zrobić. Subskrybując, nie tylko otrzymasz inspirujące treści duchowe, ale także staniesz się częścią wspólnoty, która wspiera się nawzajem w wierze. A jeśli czujesz, że to wideo może pomóc komuś, kogo kochasz, nie wahaj się go podzielić. Słowo Boże to skarb, który należy mnożyć. Podczas wideo zachęcam Cię do pozostawienia komentarzy. Podziel się swoimi doświadczeniami, nadziejami, a jeśli chcesz, swoimi intencjami modlitewnymi. Jesteśmy tutaj, aby wspierać się nawzajem, a Twoje słowa mogą być wielką pociechą i inspiracją dla innych, którzy oglądają. Jeśli miałeś doświadczenie uzdrowienia lub odpowiedzi na modlitwę, chętnie usłyszymy o tym.
Twoja historia może być światłem, które rozjaśni życie kogoś, kto przechodzi trudny czas. Oczywiście, w trakcie tej refleksji połączymy się w modlitwie. Modlitwa ma ogromną moc. To przez nią łączymy się z Bogiem i świętymi, prosząc ich o wstawiennictwo w naszym życiu. Kiedy modlimy się do świętego Karola Acutisa, prosimy, aby on wstawiał się za nami, przynosząc nadzieję i uzdrowienie, których tak wielu z nas pragnie. Zachęcam Cię, abyś przygotował się do tej modlitwy, otworzył się na moc Ducha Świętego i zaufał, że tak jak Karol, także my możemy znaleźć pokój i uzdrowienie, których szukamy. Dlatego idźmy razem naprzód, z wiarą i zaufaniem, wiedząc, że Bóg jest z nami na każdym kroku. Niech ten moment będzie okazją do duchowego odnowienia i głębokiego połączenia z łaską Bożą. Niech światło świętego Karola Acutisa oświetli naszą drogę, a my wspólnie poszukujmy uzdrowienia, którego tak pragnę. Rozpocznijmy więc tę podróż wiary i modlitwy, a Bóg niech błogosławi nas wszystkich. Uzdrawiająca modlitwa jest często intensywnym pragnieniem w sercu wiernych, pragnieniem, które odzwierciedla się w każdej modlitwie i w każdej wylanej łzie. W liście Jakuba pięć, czternaście myślnik piętnaście znajdujemy potężną instrukcję, która zaprasza nas do jednoczenia naszych głosów w modlitwie, szukając wstawiennictwa i namaszczenia chorych jako sposobu na przywrócenie zdrowia i nadziei. Praktyka namaszczenia nie jest tylko rytuałem, jest wyrazem wiary, który jednoczy nas jako wspólnotę i przypomina, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Gdy zbieramy się, aby modlić się, wzmacniamy nasze więzi i tworzymy świętą przestrzeń, w której obecność Boga może działać w sposób, którego często nie potrafimy zrozumieć. Przywołanie wstawienników, takich jak święty Karol Acutis, staje się przedłużeniem tej praktyki modlitewnej. On, który prowadził życie wypełnione wiarą i miłością do Boga, jest przykładem tego, jak oddanie i pobożność mogą prowadzić do uzdrowienia nie tylko fizycznego, ale także duchowego. Modlitwa do świętego Karola Acutisa, w tym sensie, jest aktem zaufania i wiary. Jest on znany ze swojej głębokiej pobożności do Eucharystii oraz z tego, jak wykorzystał technologię do szerzenia przesłania miłości Chrystusa. Jego życie inspiruje nas do poszukiwania świętości w codzienności i do ufania, że Bóg może dokonywać cudów nie tylko w momentach wielkiej potrzeby, ale także w drobnych sprawach dnia codziennego. Kiedy zwracamy się do Niego w modlitwie, w rzeczywistości uznajemy, że uzdrowienie, którego pragniemy, może przyjść przez wstawiennictwo świętych, tych, którzy są już w pełnej komunii z Bogiem i mogą wstawiać się za nami. Werset z Ewangelii Mateusza siedem, siedem myślnik osiem przypomina nam obietnicę, że jeśli prosimy, otrzymamy, jeśli szukamy, znajdziemy, a jeśli zapukamy, drzwi zostaną otwarte.
To potężne stwierdzenie o miłości i hojności Boga. Nasze poszukiwanie uzdrowienia powinno być połączone z niezłomną wiarą w odpowiedź Bożą. Często może się wydawać, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane lub że uzdrowienie nie nadchodzi w czasie, którego pragniemy. Jednak Jezus uczy nas, że wytrwałość w modlitwie jest niezbędna. To ćwiczenie zaufania, które wzmacnia nas i przybliża do Boga. Modlitwa do świętego Karola Acutisa jest więc nie tylko prośbą o uzdrowienie, ale także deklaracją naszej wiary w dobroć i mądrość Boga. To akt oddania, w którym uznajemy, że rezultat naszych modlitw odbywa się według woli Bożej, która jest zawsze doskonała i pełna miłości. Ponadto, Psalm trzydzieści dwa zaprasza nas do wdzięczności. Uzdrawianie, gdy przychodzi, nie jest tylko uwolnieniem od bólu czy chorób, to wezwanie do dostrzegania błogosławieństw, które Bóg wylewa na nasze życie. Wdzięczność jest niezbędną odpowiedzią, która łączy nas z Bogiem w głęboki sposób. Dziękując za otrzymane uzdrowienie, w rzeczywistości potwierdzamy naszą wiarę i zaufanie w Jego opatrzność. Modlitwa do świętego On przypomina nam o znaczeniu wspólnoty w poszukiwaniu uzdrowienia, o zaufaniu w odpowiedź Boga oraz o wdzięczności, która powinna towarzyszyć każdemu otrzymanemu błogosławieństwu. Niech więc nasza modlitwa będzie płynęła z otwartym sercem, uznając, że w każdym momencie bólu czy cierpienia Bóg jest z nami, gotowy nas wysłuchać i poprowadzić w naszej drodze wiary. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa zainspiruje nas do życia z odwagą, nadzieją i głębokim zaufaniem do nieskończonej miłosierdzia Boga. Uzdrowienie, którego wielu z nas pragnie, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe, może znaleźć odzwierciedlenie w obietnicy, jaką Jezus składa w Ewangelii Mateusza siedem, siedem osiem. W tym fragmencie zapewnia nas, że jeśli prosimy, otrzymamy, jeśli szukamy, znajdziemy, a jeśli pukamy, drzwi zostaną nam otwarte. Ta obietnica zaprasza nas do postawy zaufania i wytrwałości w modlitwie. Gdy zwracamy się do Boga w poszukiwaniu uzdrowienia, powinniśmy to czynić z pewnością, że On wysłuchuje naszych próśb i zawsze jest gotów odpowiedzieć, nawet jeśli Jego odpowiedź niekoniecznie odpowiada naszym oczekiwaniom. Modlitwa do święta Karola Acutisa, młodego człowieka, który żył swoją wiarą w niezwykle intensywny sposób, może być potężną formą wstawiennictwa. Uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich postaci w historii Kościoła, ale może być osiągnięta przez każdego, kto żyje w komunii z Bogiem. Prosząc o wstawiennictwo Karola, nie tylko szukamy uzdrowienia, którego pragniemy, ale także łączymy się z jego przykładem wiary i oddania. On, autentyczny miłośnik Eucharystii i technologii, pokazuje nam, że nowoczesność i duchowość mogą współistnieć, a poszukiwanie Boga można realizować we wszystkich aspektach naszego życia. W chwilach bólu i cierpienia często czujemy się osamotnieni i bezradni. To w tych momentach modlitwa staje się jeszcze bardziej istotna. Modląc się, nie tylko wyrażamy nasze potrzeby, ale także nawiązujemy intymny dialog z Bogiem.
Obietnica Jezusa w Mateuszu zachęca nas do tego, aby być wytrwałymi. Akt modlitwy jest w sobie uznaniem, że nie jesteśmy sami w naszej walce i że nasza wrażliwość może zostać przedstawiona Panu, który jest źródłem wszelkiego uzdrowienia. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa może być filarem nadziei. Wzywając go, łączymy się z młodym człowiekiem, który zrozumiał znaczenie życia zgodnego z naukami Chrystusa i który, nawet w swoim młodym wieku, zawsze dążył do wypełnienia woli Boga. Inspirowani jego przykładem, nie powinniśmy tracić wiary, nawet w najtrudniejszych sytuacjach.